Teraz przechodzimy do tak naprawdę najważniejszego naszym zdaniem slajdu, takiego z punktu widzenia osób zajmujących się cyberbezpieczeństwem w organizacjach, to jest co tak naprawdę, jakie mamy zadania zgodnie z N I S-em, z N I S dwa. No i tak może idąc od, od góry, no to oczywiście analiza ryzyka i polityki bezpieczeństwa systemów informatycznych. Wiadomo, żeby jakieś systemy cyberbezpieczeństwa zastosować, no to moglibyśmy oczywiście wybrać wszystkie, jakie są najlepsze, jakie są dostępne. Natomiast to wiadomo, że mogłoby się skończyć wysyceniem budżetu bardzo szybko, więc, więc należy dostosować te środki do wymagań, a wymagania te powinny być poprzedzone analizą ryzyka. Czyli jak widzimy, że jakiś obszar jest dla nas bardzo istotny, ma bardzo dużo znaczenia, bo ma wpływ na działanie całej organizacji, no to w tym momencie powinniśmy zastosować podwyższone środki odpowiednie w odpowiednich obszarach. Oczywiście, tak jak wcześniej, na wcześniejszym slajdzie, bardzo ważna jest to obsługa incydentów, ale też zapobieganie, wykrywanie i reagowanie na incydenty, no bo to jest taki jakby ten proces ciągły, który, który musimy mieć w organizacji zaimplementowany, czyli żeby wykryć incydent, to musimy mieć jakieś środki, które to będą umożliwiały. No oczywiście, żeby zgłosić, no to musimy wykryć. Taki, taki mi się przypomniał mem, gdzie nie zgłaszam incydentów, bo nie wiem, że one są, więc problem z głowy, tak? A to, to, to nie do końca, tak?
To już było kiedyś takie powiedzenie, że jeżeli uważasz, że nic się u ciebie nie dzieje, to znaczy, że masz kłopot.
Dokładnie, że, że nie monitorujesz i, i żyjesz w złudnym przeświadczeniu, że wszystko jest okej. No oczywiście może to skończyć tym, że gdzieś tam się na jakimś portalu społecznościowym, tudzież w mediach dowiemy się, że jednak doszło do jakiegoś, nie wiem, wycieku informacji, jakiegoś włamania i tak dalej, jak nasze systemy nie będą działały. To jest jakby najgorsza chyba rzecz, jak się dowiemy po fakcie, tak już
Z prasy. Prasy, z prasy albo od służb.
od służb, albo od służb oczywiście.